Yo, siemano, z tej strony granmmanq i witam was na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać i pokazywać w ogóle serwer, na którym będzie nowa seria Minecraft Super Szkoła. Nikt mi nie wpada, nikogo nie mam w domu, okej. Będziemy nagrywać z Januszem i Tomkiem. W ogóle właśnie będę musiał wam ten serwer pokazać, bo my jeszcze szkoły nie zbudowaliśmy. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, włączcie powiadomienia, kliknijcie napis, lajkujcie moje filmy. I ja tu pokazuję ten serwer. Taki malutki. Kolega będzie mógł grać o którejś tam godzinie, więc najwyżej kiedy nagram odcineczek. To jest moje autko, takie nubowskie, nie gramy na modyfikacjach, nie pytajcie dlaczego. Tu mamy mościk, taki budowałem przez cały dzień tamten. Zobaczcie, co mam w domku. Coś zacięło mnie. Oj, oj, niedobrze. Mam co się obawiać. Mi w takich momentach zawsze z Minecraftem wychodziło. Ja mam stary komputer w ogóle. Subskrybujcie też kanał mojego kolegi, Rusek Wojneku. Dam wam link. Time it out. Co to znaczy? O, wywaliło mnie z przyczyny time out. Okej. Okay. Przepraszam, moi widzowie, na chwilę. Muszę gdzieś pójść. Widzowie, już jestem. Mój kolejny kolega. To tak szybko pokażę wam. To będzie koniec odcinka najwyraźniej, dlatego bo kolega przyszedł i mówi coś ważnego. Dobra. To jest mój magazynek. I skończymy. Jezus Maria, krótki odcineczek. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Pamiętajcie o tym, że live'iki są zawsze w sobotę i niedzielę o godzinie 18, a odcinki są w niedzielę o godzinie 15. Wpadajcie, subskrybujcie i lajkujcie. Do widzenia. To byłem ja, granmmanq. Cześć.